Hej, witam Was, tutaj Dominik. Zaczynamy właśnie naszego vloga. Pokażemy Wam dosłownie każdy dzień z naszych zmagań, wiecie, tak bez zbędnego cięcia. Więc wciskajcie suba, lajka i dzwonek, żeby być na bieżąco. Nie mam zielonego pojęcia, jak to będzie wyglądało z technicznego punktu widzenia. Na pewno jestem w stanie pomóc chłopakom w kilku kwestiach, między innymi malowanie, układanie paneli, cegły czy też fugowanie, więc pewnie nie w każdym odcinku pojawiał się, tak wiecie, z narzędziami w dłoni. Natomiast będę tutaj codziennie, aby Wam pokazać i przede wszystkim opowiedzieć, jak przebiega nasze wykończenie. Na całość mamy przewidziane dwa dwa i pół tygodnia, więc zobaczymy jeszcze, jak nam wyjdzie. Jest godzina siódma trzydzieści. Za dziesięć minut pojawią się chłopaki i wszystko się zacznie. Wtedy nie będzie już czasu na myślenie. Zaczynam się delikatnie spinać, bo miałem w głowie tego vloga już od kilku tygodni, aż tu nagle się zaczyna, więc trzymajcie kciuki za nich i przede wszystkim za mnie. Dziękuję, że przybyło aż tyle subów po ostatnich odcinkach, więc nie przeciągamy, lecimy.
Może na początku przedstawię Wam ekipę. Jacek, czyli szef, Staszek, pomocnik Jacka, no i ja, czyli osoba do przeszkadzania. Są to moi koledzy, więc na pewno będzie wesoło. Zanim zaczęliśmy, pojechaliśmy do sklepu. Kupiliśmy puszki, kable, płyty G K i cały stelaż pod sufit.
Jesteśmy gotowi, więc pakujemy się i uciekamy.
Gdy dojechaliśmy do mieszkania, musieliśmy to wszystko wnieść. Poukładaliśmy przy ścianach, bo gdzie indziej nie było już właściwie miejsca. I tylko tak dodatkowe zakupy nie przeszkadzały chłopakom w działaniu.
Słuchajcie, Jacek nosi sobie sprzęt, natomiast my ze Staszkiem ściągamy wszystkie gniazdka, zabezpieczamy drzwi, klamki, no i okna.
Przyznam się, że nie oszczędzaliśmy na taśmach i foliach, po to, aby trzymały się one przez całe wykończenie. Dlatego postawiliśmy na Blue Dolphin. Jesteśmy na samym dole, więc na okna wjechały, można powiedzieć, takie budowlane żaluzje. Taki system pozwoli nam lekko odizolować się od otoczenia, a tego właśnie będziemy potrzebować.
Folia jest już na oknie, zabezpieczyłem dwa poprzeczne pasy, ponieważ nie mamy potrzeby więcej, nie będziemy tutaj niczym chlapać. Natomiast zależało nam na tym, żeby nikt nas z zewnątrz nie podglądał. Będą tutaj te moje lampy studyjne, dodatkowo halogeny chłopaków do gładzi, więc będzie dosyć jasno. Do tego zależało nam na tym, żeby mieć dostęp do balkonu, więc zobaczcie. Wszystko działa tak jak należy.
Następne w kolejce będą drzwi. Są nowe i ładne i nie chcemy żadnych uszkodzeń. Widać, że ze ścian wyleciały także gniazdka i kontakty. Ten dzień będzie taki mocno porządkowy, chcemy wszystko przygotować, żeby potem szło już dużo luźniej. Zaplanowaliśmy także wszystkie punkty świetlne na suficie. Nie będzie klasycznych lamp, tylko tuby. Myślę, że są ponadczasowe i dodatkowo tanie, co przecież nie jest bez znaczenia podczas wykończenia mieszkania pod wynajem. Pomaga nam w tym poziomica wyznaczająca poziome i pionowe linie.
Wymyśliłem te same lampki w przedpokoju, łazience, kuchni i nad łóżkiem w salonie. Podejrzewam, że większość widzów to właściciele swoich mieszkań, więc jeżeli będziecie planować takie właśnie oświetlenie, to pamiętajcie, aby w kuchni odsunąć się od ściany na odpowiednią odległość. Wówczas światło będzie padać na blat, a nie na szafkę. U mnie było to pięćdziesiąt pięć centów. Kable oczywiście trzeba przymocować na kołki i później uzupełnić szczelinę gipsem budowlanym. Analityczne oczy zauważą także, że Staszek przemazał tynk pędzlem. Oczywiście było to odpylenie, tak żeby mieć pewność, że wszystko złapie. Gips dajemy w samą szczelinę, tak aby nie powstała tutaj żadna wypukłość.
Po początkowej fazie zaczynamy poważną część dnia, ponieważ bierzemy się za montaż zestawu podtynkowego. No bo jak wiadomo, na każdej budowie musi być miejsce, żeby, żeby no wiecie, gdzieś spłukać na przykład fusy po kawie.
Gdy go odpakujecie, zapewne waszym oczom ukażą się takie oto elementy. I za chwilę zobaczycie, że nawet taka mnogość części nie zawsze jest kluczem do sukcesu, jeżeli macie na przykład takiego pecha jak my. Zakrzywiliśmy węża, na klatce zamknęliśmy wodę, ściągnęliśmy osłonę, wszystko oczywiście uszczelniliśmy konopią, no i spięliśmy na sztywno. Od dołu wysuwają się od stelaża takie nogi i ustawiliśmy to tak, aby do domalowanej linii było dokładnie sto centów. Jak nie chcą wyjść, no to wiadomo, młotek w dłoń. Natomiast cały czas pamiętamy, aby trzymać piony i poziomy. W ścianie mamy odpływ setkę i do niego musimy się dostosować.
Nie, nie chcę się smucić. No. Ale musisz skoczyć ze sklepu.
Okazało się, że nic nie pasuje i musiałem jechać po takie właśnie małe kolanko. Ale jeżeli myślicie, że to koniec i za chwilę będziemy korzystać z toalety, no to niestety się mylicie.
Słuchajcie, lekko się pokomplikowało, natomiast specjalnie Wam tego nie wytniemy, ponieważ to jest samo życie. Chodzi o to, że chcieliśmy tutaj całą płytkę, czyli sześćdziesiąt i sto dwadzieścia. Natomiast na tych kolanach, jakie mamy, cały stelaż odchodził nam niestety tutaj, powodując, że przy ścianie mieliśmy taką małą wcinkę.
Na te plamy nie patrzcie, ponieważ przed chwilą wylaliśmy tutaj wodę z narzędzi. Natomiast chodzi ogólnie o to, że zaznaczyliśmy linię pięćdziesiąt siedem centów, czyli zestaw podtynkowy plus płyta G K, klej i płytka wyszłoby mniej więcej sześćdziesiąt. Gdy chcieliśmy dosunąć go, no to niestety nie było miejsca, więc musimy poszukać takiego oto kolana, czyli setkę, pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, natomiast żeby te uszczelki były tutaj, bo ta odległość odpycha nam cały zestaw podtynkowy.
No i niestety, słuchajcie, dalej nie będzie gdzie wylewać fusów po kawie, natomiast powoli bierzemy się za wymierzenie sufitu podwieszanego, no i potem zaczniemy go montować.
Posprzątaliśmy wszystko i wówczas mogliśmy zacząć przygotówkę. Na początek wyznaczenie linii. Zależało mi na tym, żeby sufit był podwieszany, ale szkoda było mi tej wysokości pomieszczenia, bo na ten moment było tam aż dwieście osiemdziesiąt sześć centów, więc podnieśliśmy go na maksa.
Zaczęliśmy od U trzydzieści, montowane na kołki szybki montaż. Dookoła wszędzie jest żelbet, nie licząc ścianki działowej z drzwiami. Czy kołki będą nam dobrze wchodzić? No to dowiecie się na końcu odcinka. Tam będą making offy, czyli wszystkie wpadki, jakie wydarzyły nam się tego dnia. Bo to przecież też się dzieje na budowie. Życie to nie YouTube i my tutaj nie będziemy niczego udawać. Aha, no i zapomniałem wam powiedzieć, że przy dwóch ścianach będą wnęki, po to, aby wsadzić tam pasek LEDowy. Myślę, że delikatne podświetlenie wydłuży i przede wszystkim podniesie nam optycznie pomieszczenie.
O co chodziło, że co?
Chodzi o to, że jeżeli masz długi odcinek paska LEDowego, to musi być obwód zamknięty.
Tak. Co to, co to znaczy?
To znaczy, że za- zamykasz obwód z jednej i z drugiej strony, napięcie mu dajesz.
What is this? Obwód zamknięty.
Żeby go zamknąć, żeby on świecił jednakowym kolorem.
Bo jak będzie dłuższy, to...
Bo jak będzie dłuższy odcinek, jak pięć metrów, to na samym końcu będzie świecił ciemniej. Będzie słabsze napięcie prądu.
I to był wykład Jacka na temat LEDów. Myślę, że oglądający fachowcy o tym pamiętają, natomiast dla właścicieli mieszkań będzie to cenna wiedza. Chociaż pamiętajcie o tym, że te filmy nie będą żadnym wademekum wiedzy budowlanej, tylko luźną opowieścią właściciela, jak wygląda wykończenie. Następnie docinamy płyty, szlifujemy, potem trzeba było wyciąć miejsca na kable i lampy. Postanowiliśmy, że będą tam trzy tuby. No i nie pozostało nic innego, jak tylko zacząć montaż. Jedną dłonią trzymam płytę, ale nie zapomniałem o tym, żeby wam to wszystko pokazać. Sufit lekko wystaje, ale jest to celowy zabieg. Na ścianie mamy taśmę ślizgową. Oczywiście pamiętamy, żeby to wszystko ładnie zmocować, no i żeby łebki nam nie wystawały. I na ten moment wszystko wygląda tak.
Czyli tak, żeby niście sobie nie myśleli, że ona jest tutaj potrzebna, to była tylko taśma pomocnicza, tak?
Że ona jest tu potrzebna. Chwilowo.
Chwilowa. Powiem Ci, jakby mnie tak kopnęło, to by mogło mieć oglądalność.
Znowu docinka, czyli płyta uzupełniająca sufit. Tutaj musiałem lekko Jackowi przytrzymać i pomóc, chociaż do tego się dzisiaj przydałem, bo faktycznie jako pomocnik byłem dzisiaj niezbyt przydatny. No i montujemy sfazowane końcówki do siebie, cięte elementy do ściany i jeszcze jedno mocowanie.
No i zobaczcie, tak wygląda nasz sufit. Wykonany z zielonej płyty G K łazienkowej. Do tego wklejona taśma ślizgowa. Dwie takie wnęki. Czekają już kable na ledy. Wszystko obliczone tak, żeby zmieściła się także maskownica do wentylacji. Ogólnie nasza płyta gdzieś kończy się tutaj, natomiast wypuściliśmy ją jeszcze dalej, żeby stworzyć, zobaczcie, taką półeczkę, żeby też nic nie było widać. Trzy lampy będą szły dokładnie w ten sam sposób, co w przedpokoju. No i dzięki tym zabiegom powinno nam się to pomieszczenie zdecydowanie powiększyć. No a przecież o to chodziło. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Było ciężko, intensywnie, ale fajnie. Posuwamy się do przodu. Pamiętajcie, wciskajcie suba, lajka, dzwonek, wtedy będziecie na bieżąco. Social media macie z boku. Ja za dzisiaj Wam dziękuję. Trzymajcie się, cześć!
Powiedz chociaż, że porządną taśmą oklejamy.
No. Jak teges.
Chłopie, wiesz co ja tu będę miał wycinania z nim? Domofon też dla pizzy zaklejany do filmu.
Chłopie, gorzej by robili, ludzie chwalili.
Głupi to jest, to fakt.
I proszę pana, ten sam.
A tutaj co?
I to jest to samo, co z tamtej strony.
Tak się uczcie czy nie uczcie?
Uczcie się. Tak się nie uczcie, będziecie wiedzieć.
Ten film jest do skasowania.
Tak trafię.